Witam. Dzisiaj coś o fajny temat regulacji gaźnika. Wziąłem taki jakiś przykładowy gaźnik. Temat, że tak powiem, rzeka. Przypomnę, że jak już mamy odpowiednie podciśnienie na tym gaźniku, czyli mamy cały układ szczelny, układ dolotowy cały jest szczelny, możemy zacząć zabawę z regulacją gaźnika. Czy jest to prosta sprawa? Nie, nie jest to prosta sprawa. Na pewno nie jest tak, jak to gdzieś tam w necie widziałem, że pokręci się jedną śrubką, pokręci się drugą śrubką, będzie chodził idealnie. Co taki zwykły Kowalski może zrobić z tym śrubokrętem? Chcę, żeby było krótko. Pewnie kawałek filmu wyjdzie. Co możemy ustawić? Tu jest śrubka, fachowo się to nazywa biegu jałowego, czyli to powietrze biegu jałowego. To regulujemy i tu regulujemy wysokość przepustnicy, czyli te obroty nasze, tak zwane wolne obroty. To zwykły Kowalski może sobie pokręcić. A co jeszcze regulujemy w takim gaźniku? Zwykły Kowalski też może wyregulować iglicę w przepustnicy, czyli ustawić jej odpowiednią wysokość. Z tego co wiem, zwykły Kowalski to tam raczej nie zagląda, raczej kręci tymi dwoma śrubkami. Czy to cała regulacja gaźnika? No niestety nie. Co dalej? Kolejne kroki z regulacją, no to już się musimy dostać do komory pływakowej. Tak, musimy znowu wyciągnąć gaźnik, iść z nim na stół, wykręcić to coś, komorę pływakową i tam mamy dyszę. Dysze się wymienia. Dysze są wymienne w zależności od potrzeb. Wymieniamy na większe, mniejsze. Żeby wymienić dyszę, wystarczy śrubokręt. No niestety nie wystarczy śrubokrętu. 3/4 dysz w chińskich skuterkach jest nieopisane, czyli nie wiemy, jaka jest założona w tej chwili dysza. Przyda się sprzęt do mierzenia dysz, żeby wiedzieć, co jest założone i żeby założyć większą lub mniejszą Zależy, jakie są potrzeby. Co dalej? Regulujemy jeszcze przepływ powietrza. Tak, przepływ powietrza jest też bardzo ważny. Jak zauważycie, gaźniki są różne. Chyba od 16 mm, chodzi o średnicę tutaj, do 21, 22. Mówimy o zwykłych chińskich. Wiem, że są też większe, 30, 35, tam chyba leży 40 od większego sprzętu. Co pół milimetra jest ta średnica podawana. Ci tacy bardziej domyślni wiedzą, że nie jest to przypadek, tylko ktoś siedział i to wszystko obliczał. W skrócie, trzeba się na tym znać, żeby dobrze, poprawnie wyregulować gaźnik, żeby skuter miał pełną moc, fajnie się wkręcał. Trzeba to wszystko wyregulować. Jak ktoś, że tak powiem, nie ma za bardzo pojęcia, albo tam słyszał, albo <laughs> widział, jak się reguluje gaźnik, to raczej niech się za to nie zabiera, niech da zarobić takim jak ja, czyli mechaniką. Ile trwa taka dobra regulacja gaźnika? No, nie będzie przesady, jak powiem, oczywiście z myciem takiego gaźnika, czyli odpaleniem, że tak powiem, diagnozą, co jest nie tak, sprawdzeniem świecy, jak spalanie wygląda, wyciągnięciem gaźnika, wypraniem go, złożeniem i regulacją, to 4 godzinki nie wasze. 4 godziny, 4 godziny macie z głowy przy zabawie z gaźnikiem. Jak to wygląda? <laughs> Powiem wam, no wkręca się, zakręca się tu wszystko, odpala się, czeka się, aż skuter się zagrzeje, bo regulujemy na ciepłym silniku. Jak chodzi dobrze, powiedzmy przejażdżka albo nie przejażdżka, jak chodzi dobrze, zostawiamy, jak nie, to poprawiamy coś jeszcze, potem sprawdzamy świecę, jak wygląda świeca, czy nie jest czasem zbytnio czarna. Jak jest czarna, no to znowu wyciągamy, coś tam poprawiamy, wkładamy z powrotem, odpalamy go, żeby się zagrzał. I tak aż będzie wyregulowany cały. Pamiętajcie, co regulujemy. Najprostsza regulacja Biegu jałowego, czyli tak zwanego tego, tych wolnych obrotów. To jest tutaj ta śruba. Tą śrubą regulujemy wysokość przepustnicy, czyli ustawiamy te obroty. Tutaj to jest skład mieszanki biegu jałowego. Aha, i pamiętajcie, że ssanie, na ssaniu raczej nie regulujcie. Jak ssanie jest jeszcze otwarte, ssanie jak się zagrzeje, się zamyka. Zamyka dopływ tego paliwa, co idzie z boku, tak zwanego rozruchowego, a przepustnica, dysza wolnych obrotów jest cały czas, ona cały czas pracuje. Nie jest tak, że w pewnym momencie, jak zaczynamy otwierać przepustnicę, czyli idzie linka do góry, przepustnica się unosi, tamta dysza się zamyka. Nie zamyka się, ona pracuje cały czas. Tą dyszą cały czas paliwo płynie do naszego silnika. W lepszych gaźnikach jest jeszcze tutaj trzecia dysza, dysza od ssania. W niektórych, w lepszych mówię, też się ją wymienia, też się reguluje to ssanie. Wtedy <clears throat> no jest troszkę prościej to wszystko wyregulować. Jak już wyregulujemy gaźnik na ciepłym silniku, wypadałoby zostawić ten skuter czy motor na 24 godziny, zobaczyć, czy odpali rano, jakie obroty będzie miał na ssaniu i tak dalej, żeby to wszystko działało poprawnie. Jak jest zimno na dworze, tak jak teraz jest, nie wiem, plus 2, plus 3, skuter może chodzić niepoprawnie, może być wymagana lekka, że tak powiem, ingerencja w gaźnik, lekkie przeregulowanie na takie zimniejsze dni. Ale to jest taki, że tak powiem, kompromis. Jak lekko przeregulujemy, może nie mieć tak wysokich obrotów, ale za to będzie nam chodził lepiej na bardziej chłodnym silniku. Jeszcze jedna <laughs> bardzo ważna informacja. Pamiętajcie, że przy tych najprostszych tych chińskich skuterkach, jak ja na to mówię, ssanie to nic nie ma wspólnego z rozgrzaniem silnika. Nie jest to połączone tak jak w samochodach, że tu się rozgrzewa, to ssanie się zmniejsza. Nie, jak będzie fest, powiedzmy przy minus 30, silnik się jeszcze nie rozgrzeje, ssanie już się zamknie, bo ssanie działa na zasadzie prądu elektrycznego. Nagrzewa się pod wpływem prądu produkowanego przez skuter, nagrzewa się płyn tutaj w środku, w tym automacie ssania i wtedy on się rozszerza i zamyka dopływ paliwa, tego odsania. I to nie ma nic wspólnego z temperaturą silnika. Tyle ode mnie. Myślę, że tak prosto, po chłopsku wszyscy zrozumieli, co się reguluje, jak. Tyle. Subki, lajki, niech się niesie. Komentujcie, co myślicie, może macie inne zdanie, to też zapraszam. Komentarzy jeszcze jeden chyba kiedyś usunąłem ze względu na wulgaryzmy. Jak ktoś ma osobne zdanie, to zostawiam, bo póki co zostawiam. Tyle ode mnie. Trzymajcie się. Na razie.